Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam Cię, zrób to już teraz. Zostaw właśnie subskrypcję, daj dzwoneczek, a będziesz dostawał bezpłatne powiadomienia o tym, że pojawia się nowy film na moim kanale. Dzisiaj opowiem Ci o seniorach w internecie. Najnowsze badania z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pokazały i odsłoniły nam seniorów, tych seniorów, którzy żyją i funkcjonują w internecie, i chcę się z Tobą podzielić tymi właśnie badaniami. Oczywiście wszystkie szczegóły dotyczące badań znajdziesz w opisie tego filmu, a my przechodzimy już do tematu tego właśnie odcinka. Pierwsza rzecz to jedna trzecia osób w wieku od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu lat to są osoby, które korzystają, które są aktywne w internecie. Jedna trzecia, ta skala jest olbrzymia. Poprzez pandemię, poprzez to, co tak naprawdę warunki życia pozmieniały, okazuje się, że aż jedna trzecia internautów to y, są osoby w wieku od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu lat. Nie wspomniałam o tym, że są to oczywiście badania dotyczące Polski. No to już teraz mamy y, pełną jasność. Przechodzimy dalej. osiemdziesiąt trzy procent osób w wieku od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu lat korzysta ze smartfonów. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy procent. osiemdziesiąt trzy procent to jest naprawdę bardzo dużo. Ja widzę spośród moich znajomych seniorów, jak bardzo dużym zainteresowaniem cieszą się właśnie smartfony. Rzadko kiedy seniorzy odmawiają zmiany telefonu. Bardzo często wręcz są zainteresowani tym, żeby właśnie coś nowego, czegoś nowego się nauczyć, korzystać z nowych technologii, korzystać z nowości, jakie przynosi im świat, jakie przynosi im właśnie technologia. Kolejne dane pokazują, że osoby w przedziale wiekowym pięćdziesiąt siedemdziesiąt i osoby w przedziale wiekowym szesnaście czterdzieści dziewięć, uwaga, są tak samo aktywne zawodowo. Nam się często wydaje, że osoby starsze przechodzą sobie na emeryturę i na tej emeryturze tak żyją i, i tacy są szczęśliwi i nic nie robią. Okazuje się, że jest to nieprawda, ponieważ wskaźnik aktywności w tych dwóch grupach wiekowych jest dokładnie taki sam. Dokładnie taki sam. Osoby starsze szukają, one chcą być pomocne, chcą pracować, chcą się rozwijać. Zatem właśnie pracują dokładnie tak samo, w dokładnie takim, taką samą aktywność zawodową wykazują, jak te, które mają od szesnastu do czterdziestu dziewięciu lat. Niesamowicie to jest inspirujące, muszę Wam powiedzieć. Kolejne dane pokazują, że sześćdziesiąt dziewięć procent osób po pięćdziesiątym roku życia to osoby, które nie wahają się, nie boją się zmienić jakiegoś sprzętu. To są osoby, które kupią produkt, jeśli ten produkt będzie lepszy od poprzedniego, który już posiadają. Aż sześćdziesiąt dziewięć procent, niemalże siedemdziesiąt procent osób po pięćdziesiątym roku życia nie boi się nowości, bo to pokazuje nam właśnie to badanie. Zobaczcie, on, te osoby, te siedemdziesiąt procent osób kupią lepszy produkt, kupią produkt, który jest atrakcyjniejszy, który jest ciekawszy, który jest fajniejszy, który ma więcej, więcej właśnie, e, lepszych rozwiązań, jest po prostu lepszy od poprzedniego produktu. siedemdziesiąt procent osób wybierze właśnie ten produkt. I ostatnie, ostatni element tego badania pokazuje, że lojalnością największą wśród seniorów cieszą się banki i, ym, operatorzy telefonów. To te dwie grupy wiodą prym, jeśli chodzi o lojalność, o to, że klienci są z nimi, o to, że osoby starsze właśnie są przywiązane do konkretnej marki, czy to operatora telefonicznego, czy też konkretnej marki banku. To wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że był on dla Ciebie bardzo ciekawy. Dla mnie był bardzo inspirujący. Pokazywał mi on bardzo dużo, te dane pokazują mi bardzo dużo, jak osoby starsze są chętne do zmian, są chętne do nowości, są chętne do aktywności, chociażby tej zawodowej.
Pokazuje, te badania pokazują również to, że szukają osoby starsze lepszych produktów, lepszych rozwiązań, ciekawszych rzeczy. Zatem jeżeli jesteś osobą, która może dotychczas myślała, że um, po emeryturze nie ma już nic, no to może te badania pokażą Ci, że wcale tak być nie musi. Wszystko zależy tak naprawdę od Ciebie, od Twojego podejścia, od Twojego nastawienia do tego czasu emerytury, który może jest przed Tobą. Dziękuję za dzisiaj. Jeżeli oczywiście podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę. Zapraszam do komentarzy i zachęcam do uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość, radość, lepsze życie, no ale może też lepsze podejście do zmian, lepsze podejście do zrozumienia osób starszych. Zachęcam zatem do uśmiechu. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin.